Historia judo w Bytomiu ma już pięćdziesiąt pięć lat i związana jest nierozerwalnie z Czarnymi. Klub został założony przez Józefa Wiśniewskiego i prawie od samego początku mieści się przy ulicy Łużyckiej dziewięćdziesiąt. To miejsce stało się mekką judo w Polsce, przez którą przewinęły się tysiące zawodników.
Nie wyobrażam sobie w ogóle mojego życia bez sportu, a jeżeli już ze sportem właśnie, to na pewno nie w innym klubie.
Skąd się wzięłaś w Czarnych Bytom?
To historia rodzinna w zasadzie. Od małego gdzieś u nas w rodzinie było to judo i kuzyn trenował w zasadzie i po prostu tak przyszłam na jeden, drugi trening zobaczyć zawody i spodobało mi się, więc zaczęłam.
Dziś trenuje tu około pół tysiąca osób. Zajęcia na macie zaczynają już w wieku czterech lat i w Czarnych Bytom mogą przejść przez wszystkie kategorie, aż do seniorów.
Jest to największa baza w Polsce. Jeżdżę po Polsce i widzę, jak w innych klubach jest. My mamy się czym pochwalić. Mogę jeszcze dodać, że to jest jeden z lepszych w Europie klubów i oczywiście jako baza możemy się tym chwalić nawet na całym świecie.
Na początku ta baza to był zwykły barak, którego część zaadaptowano na dojo. Później wybudowano nowoczesną halę sportową, w której trenowała plejada znakomitych bytomskich judoków na czele z dwukrotnym mistrzem olimpijskim Waldemarem Legieniem. Po latach jednak hala wymagała gruntownej modernizacji, która kosztowała około sześćset tysięcy złotych.
W ciągu ostatniego pół roku, właściwie roku, zmieniło się bardzo dużo. Jak widać tutaj na załączonym obrazku chociażby maty, które kiedyś były zielono-czerwone, teraz mamy żółto-niebieskie. Tu z pomocą miasta Bytomia udało nam się takie maty zakupić. Także klub przeszedł gruntowny remont. No i myślę, jesteśmy na ukończeniu, zostały tam jeszcze dosłownie kosmetyka na dole. Jest to baza przygotowana dla zawodników. No mamy aspiracje olimpijskie, więc musimy mieć warunki też olimpijskie i europejskie.
Klub ma aspiracje i oddanych ludzi, którzy nie wyobrażają sobie Bytomia bez Czarnych Bytom.
Jak ktoś mówi o Bytomiu, to zawsze się kojarzy z judokami i, i, i z Czarnymi Bytom i w ogóle Bytomia sobie nie wyobrażam, ponieważ sam z tym klubem jestem związany prawie pięćdziesiąt lat, więc sobie nie wyobrażam Bytomia bez judo i, i, i bez Czarnych Bytom.
Zaangażowanie trenerów i zawodników przynosi efekty. W dwa tysiące dwudziestym roku zawodnicy Czarnych zdobyli łącznie trzydzieści pięć medali Mistrzostw Polski we wszystkich kategoriach wiekowych, w tym jedenaście złotych. Natalia Kropska, zawodniczka z Bytomia, wywalczyła brązowy medal w Mistrzostwach Europy Młodzieży, a w rankingu Systemu Sportu Młodzieżowego za dwa tysiące dwudziesty rok klub zajął trzecie miejsce w województwie śląskim, biorąc pod uwagę wszystkie dyscypliny.